Siemanko, z tej strony Mateusz i dzisiaj zagramy sobie w Brawla. Przed chwilą sobie wbijałem takie fajne rzeczy i na tym odcinku otworzymy właśnie, to jest moje nowe konto. Otworzymy sobie dzisiaj, jak widzicie, Big Boxa, Mega Boxa, Big Boxa, małą skrzynkę i może Big Boxa i może tego jeszcze tutaj Big Boxa i tego może. Bo patrzcie, ile ja mam misji. Przed chwilą odblokowałem misję. I patrzcie, ile mam. Teraz sobie je zrobimy. Zostawcie suba i łapkę w górę. No i co, zabieramy się za gierkę. Ogólnie to dołączycie do mojego klubu Akademia Mati, a przez wielką spacja Mati. No i możecie mnie zaprosić do znajomych, wtedy sobie razem zagramy i nagramy odcinek.
Time for trouble.
Jeśli tam macie 0 pucharków albo ileś tam, to możecie jak najbardziej dołączyć, bo mój klub jest od zera pucharów. Więc nie macie się o co martwić. Kurde, zginąłem. Ajajaj. Nie mam internetu, jeśli widzicie. O.
Watch out, here I come.
Kurde, ale mi się wszystko laguje. Kurde, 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 kurde. Ajajaj, odrodził się. No to ten mój Colt go zabije na chillku. No i dobra, tutaj mamy Colta. Dobra. Szybko zabijemy go, damy radę? Damy radę oczywiście. O kurde. Dostałem tym od Barleya, tym ultem. Gdzie on jest? Tu jest ten Barley. Cwany. No i do widzenia. Wygraliśmy oczywiście jedną rundkę. Oglądajcie do końca bez przewijania, bo na pewno będziemy otwierać właśnie te skrzynki. I na następnych odcinkach, jeśli chcecie, będziemy też robić te moje misje.
Watch out, here I come.
I będziemy otwierać za to skrzynki w tym Brawlu i z tego karnetu.
Time for trouble.
No to co, widzimy się, gdy już, oczywiście gdy już skończę gierkę. Dobra, widzimy się.
Dobra, widzowie, już oczywiście jesteśmy, bo już jest prawie koniec gierki. Jeśli chcecie właśnie następny taki odcinek, że wbijamy właśnie takie po prostu misje, to zostawcie dwie łapki w górę. Widzicie, ile ja mam tego odblokowanego? 1500 tych właśnie punktów. 1510. I patrzcie, ile dzisiaj będziemy otwierać na tym odcinku. Od razu sobie gemy odbierzemy. I co? Zabieramy się za otwieranie. Oczywiście zaczynamy od małych skrzynek, Big Box i później Mega Box. Okej, nic nie ma. Słabiutko. Też nic nie będzie. Ajajaj. Widzowie, zostawcie łapkę, żeby coś wypadło, proszę. Jest! Widzowie! Dobra, ciekawe, co będzie. Ja zamykam oczy. Barley! Dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Barley nam wypadł. Jeszcze mamy dwa big boxy i megaboxa. Pamiętajcie. Dobra, proszę. Ajajaj, nic nie będzie. Dobra, proszę. Będzie coś? Ajajaj, no niestety nie będzie. I megabox. Pustka. Jest 6! Widzowie! Jest 6! Dobra. Dwie postacie na jednym odcinku. Jak to możliwe? Jest! Nie, widzowie, ja zamykam oczy. Postać. Rico! Dobra, widzowie, mamy już. Mamy dwie postacie na tym odcinku. Dużo już zrobiliśmy, ale Barley i Rico. Jak? Jak? Barley i Rico. Jak my to, widzowie, zrobiliśmy? Powiecie mi? Ja nie wiem. Jeszcze Rico. Nie, widzowie, to nie jest możliwe. Ale ja mam tego dużo. Czekajcie, nie wiem. Dobra, widzowie. Jeszcze tutaj sobie zagramy dwie albo jedną gierkę. I kończymy na tym odcinek. Właśnie tutaj to jest mój klub. Możecie dołączyć, jak chcecie. No i co? Zabieramy się za następną gierkę. Wygrę bitwę. Kurde, nie mogę. Bullem sobie możemy zagrać. Ale patrzcie, widzowie, ile ja mam naprawdę. To jest masakra. Widzicie to? Dobra, widzowie, zagramy sobie jedną gierkę i kończymy na tym na dzisiaj. Ja chciałem wam tylko tyle pokazać, ale dwie postacie na jednym odcinku. Rico i Barley.
Masakra. Znaczy nie masakra, bardzo fajnie nawet. Bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Moje. <laughs> Ale ja tej Rozie wjechałem. Z buta wjeżdżam tu po tego właśnie. Coś tam mam. O, Poco na chillku zabijany jest. Skrzynkę sobie wezmę. Siup, siup. No i co? Zaraz sobie też skończymy tą gierkę. Ale tak dużo misji będzie. Będą odcinki tylko z tymi misjami. Na razie. A później to się zajmiemy jeszcze odcinkami. Na razie to powiem, ile wam jeszcze będziemy właśnie tego robić. Jutro też będzie może odcinek właśnie z tego. Więc oglądajcie, znaczy nie oglądajcie, no możecie też oglądać do końca bez przewijania oczywiście. Za chwilkę tutaj sobie wbiję i w następnym odcinku właśnie, gdy już będę miał to wszystko wbite, to sobie otworzymy oczywiście. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Dobra, no to co? Widzimy się, bajo!